Kolejny spacer chodnikiem oraz przejście przez drogę. W tym miejscu nie ma przejścia dla pieszych, więc trzeba sprawdzić, czy jedzie samochód z jednej i z drugiej strony i następnie przejść. Jeżeli mamy przejście dla pieszych w odległości do stu metrów, to musimy z niego skorzystać. Więc dobra. Samochody nas zauważyły, więc mogę przechodzić. Idę na drugie przejście. I koniec na dzisiaj.